I przypominam, że nasz kamrat Szymek Truskawka w Łasku, to jest między Sieradzem a Łodzią, potrzebuje pomocy. Tam jest naprawdę wpyte roboty. Powaliła mu się sprawa, bardzo pilne. Jeśli możecie, pomóżcie Szymkowi Truskawce. Trzeba tam podjechać, nawet w niedzielę, nawet na 2-3 godziny. Jest tyle roboty. On potrzebuje pomocy. Słuchajcie, Szymek nie chce za darmo, jest świetnym facetem. Nigdy nas nie zawiódł w kamrackiej sprawie. Zawsze był z nami do samego końca. Jeśli bylibyście uprzejmi i chcieli pomóc Szymonowi, to telefon 691 180 529 691 180 529. To jest telefon do Truskawkowej, do Natalki Truskawkowej. Słuchajcie, trzeba pomóc, po prostu trzeba pomóc.
Dzisiaj masz szansę ostatni już raz. Zostań człowiekiem, zachowaj twarz.
A i dla Marka Majchra najserdeczniejsze życzenia urodzinowe przekazujemy.
O.
Marek, żyj nam wiecznie, bracie.
I żeby ci się to wszystko poukładało.
Tak.
Widać?
Tak, tak.
To telefon do Natalki. Potrzebują pomocy nawet na jeden dzień. Pomóżcie, bo trzeba.
Kto może, ten musi.
Szymek zawsze o nas zadbał.
Się zapomnieć da.
Widać?
I wspierał i pomagał.
Widać numer?
Pytają się, jaka miejscowość to jest.
Miejscowość Łask. Miejscowość Łask. Albo bliżej Marzenin, to jest w drodze z Łodzi na Wrocław, między Sieradzem a Łodzią. Łask, Łask.
Witaj Polsko, dzień dobry Polacy, dzień dobry rodacy. Jesteśmy po pierwszej sprawie. Rozpoczęła się sprawa moja z Konradem Dulkowskim, znanym z Ośrodka Badania Środka Dupy, z OMZLIK tak zwany. Dziękuję przede wszystkim za wsparcie wszystkim patriotom, którzy byli na korytarzu sądowym. Dziękuję dwóm osobom, które weszły jako osoby zaufania publicznego. No i dziękuję wszystkim wspierającym mnie w tym temacie. Sprawa jest utajniona, więc szczegółów sprawy nie możemy Wam podać. Natomiast w dniu dzisiejszym przedstawiliśmy sobie wzajemnie zarzuty i byłem ja słuchany jako osoba oskarżona, oskarżająca.
Co można powiedzieć na temat tej sprawy? Że Dulkowski nie potrafił zachować się na sali sądowej. Argumenty, które zacząłem mu przytaczać, wyprowadziły go z równowagi. <coughs> Przepraszam. Zaczął krzyczeć, unosić się, aż sędzia chciała go tak naprawdę wyprosić z sali. A resztę szczegółów to może pan mecenas.
Nie, no wiadomo, że pan mecenas dużo wam nie powie, skoro rozprawa była zamknięta, niejawna, tak. No można powiedzieć tak, na pewno trwała długo, ponad godzinę, czyli ktoś musiał bardzo długo zeznawać i z dużą wnikliwością, z dużym zainteresowaniem, z całą pewnością, tak. No to są sprawy z oskarżenia prywatnego. Tutaj nie mamy prokuratora, tutaj nawzajem te osoby, które mają co do siebie oskarżenia, czy to z 212, 216 kodeksu karnego, czy pomówienia bądź zniewagi. Pomówienia zniewagi są załatwiane bez prokuratora, bez policji, są rozpatrywane przez sąd w trybie tzw. prywatno-skargowym. Każda osoba, która czuje się pokrzywdzona, jest dla siebie samym prokuratorem dla tej drugiej strony i go oskarża w sądzie, a ta druga osoba się broni. Oczywiście co do tego stosujemy przepisy kodeksu postępowania karnego, tak jakby była to normalna sprawa prokuratorska, tylko ta osoba, która oskarża, jest tym prokuratorem. No, dlatego
Dlatego siedliśmy na miejscu prokuratora.
tak, zależy kto pierwszy wchodzi, ten siada na miejscu dla prokuratora, to oczywiście tak, można tak zrobić, można sobie, to jest ten jeden z tych przypadków, kiedy można sobie usiąść na miejscu dla prokuratora.
No pierwsze podniesienie w ogóle Dulkowskiego było, jak siedliśmy na stronie właśnie prokuratora, jako oskarżający go. Wielkie oburzenie straszne, po czym pani sędzia przyprowadziła go do porządku i kazała mu usiąść na wolnej ławie.
No my oczywiście o niczym nie możemy mówić, ale taka jest bardzo, bardzo ważna kwestia dotycząca właśnie siadania. Nie wiem, czy zauważyliście, ale zawsze ten zły siada po lewej stronie, a ten dobry po prawej, nie? To jest tak, że ci siedzą po prawicy, ci po lewicy, to już ze starożytności, to już w ogóle są takie archetypy, to jeszcze przedsłowiańskie zawsze, nie? Że po prostu lewizna lewa, tutaj prawa prawica, nie? Wszystko jest zawsze, to jest gorsze, to jest lepsze. I po prostu jeżeli wsiadasz, siedzisz w tym sądzie po lewej stronie, to jakoś tak podświadomie jesteś na straconej pozycji, tak? Przychodzi przegrany do tego sądu, a po tej prawej stronie siedzi właśnie wygrany, tak? Dlatego właśnie bardzo zależało tutaj, na tym, żeby jednak wykorzystać tutaj tą technikę siadania w odpowiednim miejscu, tak? Siadania w miejscu zwycięzcy, bo wiadomo, że kto zawsze zwycięża, kto ma zawsze rację w naszym kraju, no ten, kto oskarżył, tak? W naszym kraju tak jest.
Dzięki bardzo też. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za to, że wspierali mnie i przez internet, i tutaj.
Dzięki bardzo Wojtek, Marcin, że przyjechaliście chociaż na chwilę. Wiem, że wasze sprawy no, są jakieś tam bardziej ważne od tego wszystkiego, ale chociaż się pojawiliście, dziękuję wam serdecznie za to. Także chwała wielkiej Polsce, śmierć wrogom ojczyzny. Śmierć, śmierć, śmierć.
Wszystkim nam znany Paweł Kondratowicz walczy też o nas. W tej walce potrzebuje dziś naszej z wami pomocy. Potrzebuje wsparcia finansowego na dalszą walkę. Nieważne ile, 100, czy 10, czy 5, czy 1 złoty. Jeden może więcej, drugi mniej, ale pamiętajmy, nawet przy budowie największego budynku liczy się każda pojedyncza cegiełka. Posłuchajcie proszę, co sam Paweł o tym mówi. Szanowna Polko, drogi Polaku, pewnie zastanawiasz się, czy powinnaś, powinieneś dorzucić swoje kilka groszy do tej inicjatywy. Uważam, że tak. Przecież to, co spotkało mnie, może spotkać ciebie lub kogoś z twojej rodziny. Wielu z was, ludzi dobrej woli, śledziło moje losy i wspierało w walce z podłością, którą polskie organa ścigania oraz tak zwany wymiar sprawiedliwości zaserwowały mi w ramach politycznej hucpy, demolując przy tym nie tylko moje życie osobiste, ale i zawodowe. W dniu 4 stycznia 2024 roku w sądzie pierwszej instancji zapadł skandaliczny wyrok skazujący mnie na pół roku więzienia. A wymiar sprawiedliwości nie miał innego wyjścia, jak skazać mnie za cokolwiek, gdyż najpierw odebrano mi wolność, a później dopasowano paragrafy. A wszystko to z powodu założeń, jakie przyświecały inicjatorom tej bezprawnej i kłamliwej akcji. Zarówno prokuratura, jak i sąd odrzuciły wiele istotnych z punktu widzenia mojego interesu prawnego wniosków dowodowych, przemawiających na moją korzyść. Nie godząc się z podłością tzw. wymiaru sprawiedliwości, wraz z moimi obrońcami przeszliśmy do kolejnego etapu, a mianowicie apelacji. Wcześniej już wspólnie z reprezentującymi mnie prawnikami przeszliśmy do kontrataku, gdyż nie tylko nonszalancja funkcjonariuszy publicznych i inicjatorów tej podłości, ale i ich działania w trakcie śledztwa zawierają przesłanki popełnienia przestępstw, na co dowody znajdą się nawet w aktach sprawy. A ponieważ Konstytucja RP stanowi, że wszyscy jesteśmy równi wobec prawa, funkcjonariusze publiczni podejrzani o popełnienie przestępstw z artykułu 231 Kodeksu Karnego muszą nie tylko stanąć przed organami ścigania i wymiarem sprawiedliwości, ale dla dobra społeczeństwa utracić prawo do wykonywania dotychczasowego zawodu, aby nikomu więcej nie zaszkodzić tak, jak uczyniono to mnie.
Niniejsza inicjatywa to nie tylko mój prywatny interes, to przede wszystkim sprzeciw na to, w jaki sposób stosuje się w Polsce prawo, zwłaszcza w stosunku do Polaków troszczących się o losy ojczyzny. Świat stanął na głowie, a polski tzw. wymiar sprawiedliwości przypomina dziś bardziej hybrydę stalinowskiego PRL-u, roku 1984 Orwella oraz procesu Kafki razem wziętych. Przywracanie w Polsce normalności samo się nie zrobi, dlatego liczę na Twoją pomoc w mym przedsięwzięciu. Zwracam się więc do Was z prośbą o wsparcie finansowe, które jest niezbędne do zapewnienia prawidłowego przebiegu apelacji oraz zainicjowanych postępowań, działania prawników, a zwłaszcza ich udział we wszystkich czynnościach postępowań, aby system nie ukręcił łba uruchomionym inicjatywom prawnym. Kwota, o jaką obecnie proszę, ma zapewnić finansowanie opisanych powyżej działań. Zachęcam do obejrzenia materiału wideo zawierającego mowę oskarżyciela, mowę obrończą prawników, moją mowę obrończą oraz ustne uzasadnienie skandalicznego i żenującego wyroku.
Hańba, hańba, to bym wiedział.
Z góry dziękuję za wsparcie mnie w walce z podłością tego świata. Do zobaczenia w lepszej Polsce, którą dzięki Twojemu udziałowi wspólnie będziemy budować tak bezpośrednio dla nas, lecz przede wszystkim dla przyszłych pokoleń.
Słuchajcie,
Paweł Kondratowicz, więzień polityczny trzeciej RP.
Humorystyczny czy nie?
Link do zbiórki oraz filmu, o którym wspomina Paweł, zostawię w opisie do tego nagrania oraz w pierwszym komentarzu pod nim.
A jakiego dzisiaj małego speecha mogę strzelić, czy nie za bardzo?
Kolejna sprawa.
Białołęce.
A gdzie siedziałeś na Białołęce?
B2.
B2. Nie było.
Słuchajcie, w ogóle to jest jedna sprawa.
Trzeba te hulajnogi stąd zabrać, nie wiem jak.
Tych oto dwóch ludzi, stańcie, poczekaj, właśnie tak musi być. Tych oto dwóch ludzi, jak się zbiera razem, Znacie, ja zawsze nazywałem ich kanalie komplementarne, a teraz uwaga, co się stanie.
Nie znamy ich. Co wymyśliłeś?
Jako trzeci kajdaniarz w towarzystwie ogłaszam wszemi wobec, że od dzisiaj funkcjonuje w przestrzeni publicznej coś takiego jak Gruppenführer Oko. Olszański, Kondratowicz, Osadowski.
Chciałem poprawić. Obergruppenführer.
Ja słuchajcie, nie wiem, wiecie, że ja potrafię.